I skoro jesteśmy w temacie, to czy mógłbym poprosić o puszczenie spotu? Jacek, przygotowałem już spot radiowy dla nas. Trzymaj się, kurwa, fotela.
Co może uratować Polskę? Jedynie prawdziwy bohater. Nasz kandydat Jacek Murański będzie zarywał nocki i bicepsy, żeby tobie żyło się lepiej. Gdy przyjdzie do twardych negocjacji, takich jak traktaty rzymskie, nie będzie się pierdolił w tańculi. On wie, jak to ugryźć. Będzie się przepychał łokciami, tocząc 16 batalii sądowych naraz, jedną ręką. I to z naciągniętym dwugłowym, skręconym kolanem, złamanym żebrem i rozwiązanym wiązadłem krzyżowo-boczno-środkowym. Może nie jest czarodziejem, ale ma moc Krav Maga. Może nie jest cudotwórcą, ale jest cudakiem. Bóg, honor, ojczyzna. Żadna z tych rzeczy nie chce być reprezentowana przez Jacka, ale Jacka to nie interesuje, bo Jacek zastał Polskę drewnianą, a zostawi murowaną. Wystarczy twój głos, zajmie ci to 1,5 sekundy, a uratujesz ten piękny kraj. 2030. Jacek. Chyba cię popierdoliło.
Proszę wstać, kurwa!
<laughs> Mistrzostwo świata. To tyle, fakturę wystawię później.
No to panie Jacku, jakaś odpowiedź może na to wszystko, co tu ujrzeliśmy.
Bardzo doceniam, a zapraszam też na naszą stronę Kabaret Twój Szwab. Zobaczycie tam też prawdziwe żarty, szczególnie naszym, czyli moim i Andrzeja Gały, czyli znanym być może niektórym prezesem Kozłowskim do świata według Kiepskich. Naszym ulubionym celem jest Klaudia Jachira. Zapraszam, Kabaret Twój Szwab. To trochę ja też pospoilerowałem, skoro... Ale doceniam kunszt, bardzo podoba mi się dowcip i ta cięta anegdotyczna formuła, którą stosuje Pasut. Bardzo mi się podoba.